Ladies and gentlemen, chłopcy i dziewczęta. Dziś w Puszczykowie spotkamy się z chłopakami z trzech kanałów wędkarskich. Zobaczymy, jak to będzie. W naszej wędkarskiej rozgrywce weźmie udział Krzysztof z kanału Catch and Relax, Mateusz z kanału Mateusz Wędkarski Ejber, Sławek, który prowadzi kanał Szary Kowolski. I oczywiście my. Chcemy złowić do Was jakąś fajną rybkę i skręcić fajny materiał.
Call me a god. Call me a god. Call me a god. Call me a god. Let's go. Call me a god. Call me a god. Call me a god. Call me a god. Let's go.
No dobra, eleganciunio. To ja zaczynam od killerka przygodę dzisiejszą. Rozstawiliśmy się wszyscy na tych główkach, także jak ktoś będzie miał rybę, to będziemy krzyczeć. To pierwszy rzut. Tam widać takie zakole, no idealnie, nie? Pięknie tu jest na terenie Puszczykowa. Wszystko się, widzę, dzieje po tamtej stronie. Trochę mam kowrotek za mocno rozkręcam. O, widzę, się zrobiła falka. Co to jest? Mateusz. I w sam warkocz. Jest mętna woda tutaj.
Zaliczyłem pierwszą główkę, no niestety tam trochę ciężko dostać się do wody i po pas w wodzie gdzieś tam między trzcinkami, jednak to nie jest moja bajka, więc idę sobie zwiedzić miejscóweczki dalej. Cały czas bez brania, ale dopiero kilka pierwszych rzutów. Jeszcze dużo czasu przed nami, więc mam nadzieję, że coś tam się uda złowić. Ale bardzo fajne miejsce. Mamy las, mamy wodę, no czego chcieć więcej na rybę.
Tu zakładam wobka, na którego na Czeszewie trafiłem. Szczupaka. Bardzo fajnie pracuje. On tak schodzi gdzieś na 1,5 metra.
Ale niech coś bombnie.
Niestety nie, ale jest tu na pewno jakaś ryba. W tym momencie to już nie jest kwestia czy, bo było wyjście. Myślę, że taki 30-centymetrowy tlenik. Ja jestem miłośnikiem obrotówek. Jestem zakochany w tych przynętach i to też jest bardzo fajny kolor, czyli srebrna, czerwone kropki. Z jednej strony może pobudzać ryby przez apetyt do ataku, a z drugiej strony, jak to czerwony kolor, trochę jak płachta na byka, może pobudzać je też przez agresję, bo są dwie takie sytuacje, kiedy ryba atakuje. Albo w momencie, kiedy jest głodna, albo w momencie, kiedy wzbudzi się u niej jakąś agresję, bądź to na przykład pilnuje swojego terenu, bo jednak ryby są w większości terytorialne. I obrotówka jest o tyle fajną przynętą, że można ją poprowadzić na bardzo płytkich wodach, dosłownie 5, 10, 15 cm pod powierzchnią wody. Jak również można pozwolić jej opaść na samo dno. Obrotówkę można prowadzić podobnie jak gumę z podbicia, z przystankami, trochę szybciej, trochę wolniej. Ważne, żeby to była dobra obrotówka, która odpala po przekręceniu, od razu stawia opór, od razu się... Oj, i było branie. Także ja zostaję jeszcze chwilę w tym miejscu. Widzę tutaj potencjał. Mam nadzieję, że jakaś rybka wyjedzie. Uda się to uchwycić na filmie.
My tu nie po ryby. My tu nie po ryby. Jak brania nie. Rzucam, wiesz co, już wszystkim. Już po prostu brakuje mi pomysłów. I stawiam dzisiaj na rękodzieło. Takie maleństwa. I to żadna masówka, coś perłowe, zielone, niebieskie. W przypadku takich 15-centymetrowych, jak się dozbroi, że główka klasyczna, ale jeszcze z dozbrojką. Oj, były lata, że zrobiły straszny pogrom po prostu po wodach. Szczupaki w to tłukły, no namiętnie. Ich zaleta? Bardzo mocno lusterkują. Nie dość, że jest świetna praca ogonka, zwłaszcza w tych dużych gumach, to jeszcze bardzo mocne lusterkowanie. Przy małej główce jigowej idzie tak wolniutko to prowadzić, a ona cały czas zamiata. Zazwyczaj był to mój killer na wszelkie ryby, ale dzisiaj tak coś przeczuwam lipę. Sum.
Widzisz te bąble? Sum idzie. Duży sum.
No dobra, ja jeszcze bez brania. Nie wiem, jak tam chłopacy. Może u nich lepiej. Może znajdę jeszcze jedną główkę. Jakąś dziką. Ale na razie lipa. A to są trzciny, także... Uff. Ja nie wiem, czy dobrą opcję obrałem. Totalnie dzikie miejsce. Było branie. Uderzyło coś. Zapierdzielił. Pięknie uderzył. Tu jest coś fajnego. No i co? Na razie wszyscy bez ryby. Ja miałem jedno branie. Wędka z ręki prawie wypadła, ale nie tracimy nadziei. <laughs> Ostatnie chwile, także wchodzę na pierwszą lepszą główkę. Chłopacy walczą w kupie. <laughs> Ale nie widać ryby w ogóle, nie? Ale powiedzcie, jak poranek był, to widzieliście coś? Ja na drugim brzegu widziałem, jak coś skakało, nie? My z chłopakami jeszcze dzisiaj zmieniliśmy sobie miejsce. Przyjechaliśmy tutaj na taki zbiornik, który się nazywa Kocie Doły. Przyjechaliśmy tutaj sobie zrobić grilla, a przy okazji też porzucać, bez ciśnienia pogadać. Krzysiek nas tutaj zawiózł. Fajnie, nie? Bo mamy miejsce, gdzie zrobić grilla. Tam na to warto by się musieli z tym grillem gdzieś daleko dryfować. Może coś chapnie tutaj. Ja zmieniłem sobie tutaj wędkę. Mam tą 2,40 na gumę, kołowrotek Shimano, ale Shimano nowy. Shimano nóweczka, 4000. Pięknie to działa.
Tam jest ryba, Justyna. Podbierak ktoś ma? O! To chyba zielsko. <laughs> Ale jest tam taki, że tam jest wypłycenie i tu dołek jest taki niewielki. O! Szczupak. Kończą się żarty. To już nie ma żartów.
Na 4 wędki to byśmy dzisiaj coś wyciągnęli, gdyby ryba była aktywna, nie?
No.
Jaką Justyna rybę chcesz? Ja bym chciał okonie. Chciałem się pobawić z okoniami. Nie no, ryba jest nieaktywna dzisiaj totalnie. Ale to nie oznacza, że jej nie ma. To nas po prostu jutro nie będzie, jak ona będzie aktywna.
No ona zawsze jest aktywna wtedy, kiedy mnie nie ma.
<laughs> Chłopaki, no nie wiem jak wam powiedzieć, ale ja do domu <laughs> już chcę.
6 godzin razy 4, to jest 24. Cały dzień nad wodą.
No właśnie
Bardzo miły czas, bardzo
Mega,
przegadaliśmy.
cenny.
bardzo dobre. Ognisko było najlepsze.
No. No nie było ogniska. <laughs> Był grill.
Nie, grillowe ognisko.
Grill, tak.
No.
Ale ryb nie. Nie zawsze są.
Nie zawsze są.
Nie zawsze świeci słońce. Wcale nie musiała wyjechać ryba, żebyśmy wyjeżdżali stąd w świetnych humorach i każdy jest zadowolony.
Tak. Ja jestem zadowolony.
Ja jestem też zadowolony.
<laughs> Mateusz, jesteś zadowolony?
Ty jesteś zadowolony, Mateusz?
Oczywiście, że tak.
Tak.
O, jak, pokaż zadowolenie.
No dobra, no to co? To kończymy i do następnego spotkania.
Tak jest.
No.
Widzimy się następnym razem w tym samym składzie.
Tak.
Miało być nas 5 wspaniałych, a wyszło 4 pancernych.
<laughs> No dobra, kończymy.
Tak jest.
Na razie, tak.